Zdrowa, zbilansowana dieta odgrywa kluczową rolę w procesie leczenia pacjentów szpitalnych. Jednak szpitalne posiłki dają wiele do życzenia. Zmienić ma to program Dobry posiłek w szpitalu. Wyżywienie w szpitalach od lat budzi kontrowersje, bo często wygląda ono tak. Obecnie pacjenci w szpitalach żywieni są przez firmy zewnętrzne, a ilość posiłków jest uzależniona od stanu zdrowia chorego oraz oddziału szpitalnego.
Źle się stało, że wyżywienie zostało wydzielone ze szpitala, ponieważ firmy prywatne bardzo tną koszty i zostaje niewiele pieniędzy na po prostu żywienie. Stawka żywieniowa jest drastycznie obniżona.
Mówi Maria Smolińska z Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego we Wrocławiu. Obniżenie stawki żywieniowej idzie w parze z gorszą jakością podawanych posiłków. Część pacjentów dokarmiana jest przez swoich bliskich, którzy przygotowują posiłki w domu. Nie jest to jednak dobry pomysł, zwraca uwagę Krystyna Kiedrowicz z Polskiego Stowarzyszenia Diabetyków.
Nie nośmy toreb z dodatkowym jedzeniem. Nie wszystko każdy pacjent może jeść.
Bardzo często przestrzeganie zaleceń dietetycznych może przyspieszyć powrót do zdrowia. Problemem jednak jest to, że obecnie nikt nie kontroluje firm cateringowych zajmujących się żywieniem, a w szpitalach brakuje odpowiedniej kadry dietetyków. Receptą na te problemy ma być rządowy program Dobry posiłek w szpitalu. Zakłada on między innymi zwiększenie dziennej stawki żywieniowej, bo obecnie waha się ona w granicach kilkunastu złotych.
Na tych kwestiach szpitale oszczędzały, a dwadzieścia pięć złotych to jest takie minimum i są na przykład cateringi, które za tę kwotę umieją naprawdę zorganizować bardzo dobry posiłek ciepły, a jeszcze dokładając właśnie do już funkcjonującego finansowania na wyżywienie, to jest bardzo dobry kierunek.
Zaznacza poseł Barbara Dziuk. Dodatkowo jadłospis ma być przygotowywany przez dietetyków i ma zawierać informacje między innymi o składzie produktów, kaloryczności i obecności alergenów. Program nakłada też na szpital obowiązek publikowania na swojej stronie internetowej zdjęć co najmniej dwóch posiłków z danego dnia wraz z odniesieniem do pozycji z jadłospisu. Ministerstwo Zdrowia na bieżąco będzie weryfikowało działanie programu, a w przyszłości niewykluczone jest jego rozszerzenie.